Patrzcie, ja od razu mówię, co obstawię, raczej to mi się nie zmieni. Tutaj bym obstawił na rybę, ale za mały kurs, nie? Z, z tym Koro Regel. Tutaj na tańcule, no obstawimy na tańcule, ale za mały kurs. Raczej bym szukał coś, że walka skończy się w pierwszej minucie, nie?
LOL. pięć złotych.
Że Arkadiusz Tańcula runda pierwsza.
Ty jesteś jak P A T.
W rundzie, ale na razie zostawmy sobie to. Tutaj jest na przykład szef Krycha. Dałbym tu raczej na Krychę jeden osiemdziesiąt cztery. Kamiszka i F B Pro to bym tu nie dał. Zusie Marty Linkiewicz. Ja tutaj z pełną premedytacją daję na Martę Martirenti. Bo Zusie tak naprawdę nic nie potrafi, oprócz tego, że ma dobry charakter do walki. Ale z... wiem, że Martirenti już trenuje tam y, naprawdę długo i nie wiem, czy ten, y, ten charakter Zusie wystarczy. Ja, ja, no wiecie, jakby to był kurs, nie wiem, na Martirenti dwa to bym nie obstawił, ale cztery dwadzieścia pięć na Martirenti, która trenuje już chyba ponad rok czasu, czy półtora roku, myślę, że ogarnie Zusie. Nie? Fit Lovers Błoński. Ja bym tu nawet się skłonił na Fit Loversa, bo Błoński nawet spoko się pokazywał, ale on walczy z Dubielem i z Wardęgą, a na przykład Fit Lovers, nie wiem, dobrze się pokazał na media treningu, widziałem. Raczej damy tu na Fit Loversa, na razie nie dam. Tu też bym dał na Bestię Piechowiaka, bo strongmani mają ciężko, mimo że jeden i drugi coś miał tam chyba ze strongmanem wspólnego. Wewiór tu wygra jeden, kurs jeden trzydzieści osiem, jest za niski kurs na Wewóra. Yy, no nie no, w, w, czekajcie. No, Wewór, yy, no Wewór kurs jeden trzydzieści osiem, no Wewór pewnie wygra przez parter, nie? I Don Kasjo Wrzosek, no raczej na Casio, czekajcie, przy kwocie pięćset to było sześć tysięcy sześćset. I to by był moim zdaniem git kupon, bo wiecie dlaczego Casio? Bo tak o, no bo Kasjusz, yy, moim zdaniem Kasjusz, i wiecie, to jest boks, jakby to było M M A, postawiłbym raczej na Wrzoska, no bo z doświadczeniem U F C i tak dalej. Ale, ale Casio, no kurwa, zasięg, w boksie to jest w chuj ważny, taki zasięg, wzrost i w ogóle. On będzie punktował moim zdaniem Wrzoska.